Dzień dobry, witam. Pora na małą modernizację byłego układu ładowania tych oto dwóch akumulatorków. Do tej pory wykorzystywałem ten oto solarek, kupiony w zestawie od pana Chińczyka. Do tego jest taki kontroler. W tej chwili użyję takiego, takiego solarka. Jako że ten solarek ma wejście, wyjście, przepraszam, U S B typu C. Tutaj widać, włożyłem to w przelotkę, aby nie marnować tej złączki. Podepnę solar pod mikrokontroler przy pomocy tego złącza. Z tego, e, pan-, mikropanela tylko odlutuję przewody i zobaczymy, jak to wyjdzie. Polutowałem już układ. W tej chwili idzie z panela przy cztery przecinek trzy. Akumulatorki się ładują i wygląda to tak. Zdaję sobie sprawę, że to jest totalna amatorszczyzna, ale do testów może być chyba. Zwiększy się trochę słońce za oknem, będzie bezpośrednio w okno padać, to powinno być solarka około pięciu, pięciu i pół wolta. A raz jeszcze sprawdzę, czy cokolwiek na tym pociągnie. Do tego <clears throat> lekko zmodyfikowanego układu podłączyłem solarną Weronikę. Na wskaźniku jest cztery przecinek trzy, równo jakby wpysk dał. No i zobaczmy, coś tam gra i buczy. Czyli jednak coś takiego daje radę. Dobra, wyłączę, bo radia w sumie nie słucham, ale jeszcze by trzeba było zrobić test Z M P trzy, czy to zadziała. Sekundeczkę. Taki malutki pędraczek. Za chwilkę wrzucę pod radyjko.
Działa! <clears throat> Zdaję sobie sprawę, że te dwa akumulatorki połączone równolegle swoje dają. To są akumulatorki dwadzieścia sześć sześćset pięćdziesiąt, ale kiedy <clears throat> będzie większe napięcie, moment, wyłączmy światło. Kiedy będzie większe napięcie na solarku, wszystko powinno działać dobrze. Jak dla mnie zawsze najgorszą sprawą jest wykonanie obudowy. Przeważnie tak sklecam to na, na metodę pająka i jeżeli jest to w domu, to będzie chyba dość długo mi służyło. To by było tyle. Taka krótka, mała zabawa. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.